Cześć, siemanko, dzisiaj wam pokażę poradnik, jak zobaczyć hasło, jak po prostu włamać się na Facebooka komuś. No to tak, pierwsze musimy zrobić e-mail. No to ja już tu wypełniłem wszystko, tylko hasło, żeby nie było, że kłamię, wpiszę przy was. No to jakie hasło nam? Na przykład e, hmm, na przykład magiczna tajemnica, byle co. Magiczna tajemnica jeden, dwa, trzy, cztery. No. No i tyle. Myślę, że wszystko gra. Robi nam konto. No, jest. Zapiszę hasło. Zalogujemy się na pocztę. Teraz tak. No to jak to było? Magiczna tajemnica jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Myślę, że nam zaloguje. Jest! Mamy nasze konto. No, mamy nasze konto. No to teraz robimy sobie Facebooka. Wchodzimy na Facebooka. Pierwszy się wyloguje.
No to tak. No to tak. Imię Radek. Radek Pytko. Radek Pytko. Adres e-mail. No to ten, co mieliśmy. radek pytko kropka p l. Nowe hasło. Magiczna brama. Magiczna brama, zapamiętajcie. No. Teraz się rejestrujemy. Zapiszę. Jesteśmy Radek. Mamy swoje konto. Dalej. Pomiń ten krok, żebyśmy już mieli. Yy, teraz sprawdźmy swoją pocztę. Mamy jedną wiadomość. To jest ta poczta. Odebrane. Mamy dwie. Sprawdźmy swoją pocztę. No to tak. Teraz, żeby włamać się komuś na konto, no to wylogowywujemy się. I tak, mamy już tu Radek Pytko. I tu jest hasło niewidzialne. A żeby zobaczyć, jakie to jest hasło, trzeba je zaznaczyć. Kliknąć prawy przycisk myszki. Zbadaj. I wychodzi nam tu z boku takie coś. I robimy tak. Tutaj jest password. Kasujemy to i piszemy tak.
Tekst. Klikamy Enter, wychodzimy i jest magiczna brama. Udało nam się. To by było na tyle w tym poradniku. Jeśli chcecie więcej poradników, piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Na razie.